Dobra, witam was w horrorze nowym Robloxowym z tym kolegą.
Nikogo tu nie ma, masz schizofrenię.
Cel podążać za światłami. Cel. Kurde, co ja mówię. Wygląda jak stary szpital, muszę być w środku. Co musi być w środku?
That's what she said.
Co się dzieje? Muszę łyczka herbaty wziąć. Nawet dwa łyczki wziąłem.
Jestem już?
Tak? O, to świetnie.
Tak.
Ja się bawiłem sam ze sobą. Drogi. Pierdolę, nie czytam tego.
Cegły. Cegły, w wrzucali, o kurwa.
No, już się zesrałem.
Ja w ogóle dzisiaj na swój parasol namalałem, nie wiem jak mikrocypek.
Ty mówisz. Co to jest? What the shit? Patrz, jaki czarny człowiek.
Co to jest chyba najstraszniejsza część tego horroru, wiesz, te zdjęcia?
Jezu, ale creepy. Ty. Ej. Mokro mam w spodniach.
Musisz rozczytać.
Kanye West.
<laughs>
<laughs> Ej, co za epa, pa, pa. Toalety. Oficery. <laughs> O, biura <laughs> doktorowe i kafeteria.
Oficery. Ale ty oficery.
<laughs> Dobra, nie hejtuj mnie.
Dzwońcie do nich i hejtujcie ich.
Nie mogę, nie mogę, kurwa, oficery.
Dobra, idziemy w prawo jednak. Nie śmiej się ze mną, bo cię zabiję.
Toalety i oficery. Nie, deski.
Weź deskę. Ty, ale to nie... Nawet tutaj są moje koleżanki z klasy. O Jezus Maria, żartuję. One to są...
O kurwa. Ty Foxy, Foxy.
<laughs> Niezły jumpscare, nie?
Wzięli tego. Foxy'ego na patrolki. Co to jest za dźwięk? Ej. Głośno.
<laughs> No. <laughs> Ale głośno. Teraz jakieś uwaga. Żartuję, kurwa, nie będę czytał.
Ej, My name is Elmira, do not.
New York can't do it like London.
Głupio.
Ej, idziemy do damskiego, stary. Jesteśmy w damskim. Ej, ty, ej, stary!
No i
Coś tu świeci.
TikToka nagrywa gość.
Co to jest? No kurwa, nic nie było, pozdro.
Szukamy, szukamy klucza. Otwieraj to.
Jak ktoś tu stoi, czy mi się wydaje?
Nie, schizofrenię masz. Plama jakaś.
Ej, czemu jest jaśniej z latarką, stary?
Mam klucz.
Tu być, o. No i zajebiście. Wziąć klucz. Lubisz takie dziewczynki małe? O.
A jak na Boxdela mówili?
Która jest znana jako Buxton.
O!
Mikrocypek.
Duch mikrocypka nawiedził ten pokój.
O kurwa.
To co? Jezus Maria.
Wake up.
O kurwa.
Aha, zjadła mnie.
To jest głośne. O kurwa.
Ty, Tosia.
Idę do niej. Patrz, widzę ją, widzę ją. Ej, to jest, spadłem.
Ej.
Do drzwi.
Do backroomsów.
Do backroomsów. Wygraliśmy?
Tak. Victory Royale.
Ej. O. Jeśli je zobaczysz, uciekaj.
Dobra, wyjebane w to. Myśli,
O, o, o. Co to było?
Co to było?
Tutaj przyszedł. Halo? A, do dentysty. Też dentysta. O, uwaga, przeczytać. Portal jest jedynym wyjściem z tego miejsca. Ej, tu jest jakieś czerwone drzwi. Zablokowane. Te kwadraty wyglądają jak ramki do zdjęć, ale zdjęć brakuje, tak? Dobra.
o kurwa, szefie.
What a shit? Co to było? O, malory.
Padaj, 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 padaj.
Padam malory. Otworzyłem malory i wyjąć nie mogę. O Jezu. Pojawiło się nagle. Dobra, otwieramy. O! Co tu leży?
To jakieś ciasta chyba.
Real or cake? Let's find out.
Let's find out.
Jestem, jestem.
Wszedłem i lampa wyjebała.
Menel w tej butelku. Ej.
Ja pierdolę.
Ej, ej, ej.
Co? Nie widziałem nic.
Ej, to chyba moja schizofrenia po prostu.
Stop.
Ej, to zaraz żywy ninja na nas wyskoczył.
O.
Ja idę dalej, ja mam wyjebane w to.
Nic nie ma. Chodź tam, gdzie mamy iść, no. Dobra, help, uzyskaj pomoc. Aha. Jakaś dźwignia, stary. Oh shit. O. Ej, co to było? Dobra, ja się wracam.
No nie ma.
Wejdź tu, wejdź tu. Jakieś coś mi... Na ekranie było. Gdzie ty jesteś, kurwa? Chodź ze mną. Widziałem przed siebie. O! Boże, to dobra, jeszcze trzy, stary.
Ale pociągłeś za to dźwięk. O kurwa.
Wow, wow, wow! Ej, czemu tylko...
Aha.
O, on kolejne dźwignię. Ja jestem głęboko, głęboko w labiryncie. O! Ej, ej, o chuj chodzi.
Nie wiem.
Go mnie goni.
Jak takie czerwone masz,
Tak, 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 goni mnie. O, jaka brzydka suka. O! Jaki głośny jumpscare. Aż kopie naplułem. Jezu, jaki głośny jumpscare. Chyba nie powiem, co się działo w labiryncie, bo...
No co się działo w labiryncie, zostaje w labiryncie.
Nie no, po prostu było nudno i chuj. To miejsce wygląda dziwnie znajomo. Powiem ci, że strasznie głośna muzyka gra.
Ej, to jest.
Ale głośno. Rozdział pierwszy, zakończony, stary.
O shit. Ręka. L, l, l. Powrót do lobby. Elo!